Cześć, witam Was. Do otwarcia zostały mi jeszcze dwa blisterki, mianowicie z Benzemą i Hazardem. To może sobie weźmiemy dzisiaj, otworzymy Hazarda. No, muszę przyznać Wam, że te blisterki bardzo mi się podobają. To, że z przodu widać kartę limitowaną. No i można wybrać, jaki blisterek, komu jaka limitka brakuje. No u nas w Polsce ma być podobno z tymi limitkami schowanymi z tyłu. W środku znaczy się. No też to już jest, jeżeli chodzi o... Poczekajcie, tylko wyjmę. Dobra, już. To jest już moja ósma limitka z tej edycji. Mi się te limitki bardzo podobają. Eden Hazard, czyli gwiazda Chelsea i Ligi Angielskiej. No świetna limitka. Tu możecie zobaczyć, jak się fajnie świeci. Ma takie... No fajna limitka. Moja ósma już. Benzema będzie dziewiąty, ale go otworzymy w następnym odcinku. No i mamy 5 saszetek. Standardowo, jak to jest w tej blisterkach z edycji niemieckiej, to znaczy wypuszczonych na rynek niemiecki. Oczywiście zakupione to jest w sklepie internetowym. No i jedziemy. O, tu będzie chyba... Nie. Coś mi się wydawało, bo tak są karty dziwnie przekładane. Mamy Rakiticia. To są oczywiście bazówki, no ale jak widzicie, bazówki są bardzo piękne w tej edycji. Dla samych nich można zbierać tą edycję. O, mamy Czechy. Poczekajcie, bo tu z boku mam album. No Czechy to jest moja już powtórka, niestety. No ale pójdzie pewnie na wymianę. Dalej mamy... O! Ha! Jest! Świetna karta. Mój czwarty już Game Changer. I kto to jest? Jest on. No, Robert Lewandowski. Świetna karta. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy... Nie widziałem jeszcze, żeby ktoś trafił Game Changera Lewandowskiego. Ale świetna naprawdę karta. Już w pierwszej saszetce z tego blisterka mi się trafił taki strzał. Game Changer Robert Lewandowski. No naprawdę serce się raduje, jak się widzi naszych zawodników w naszych biało-czerwonych strojach z orzełkiem na piersi. No i szczególnie jak się widzi taką kartę Game Changer Robert Lewandowski.
No coś pięknego. No akurat nie wziąłem przy sobie żadnych tych folijek, bo bym na pewno go schował. No pięknie, ale pójdzie zaraz i tak do albumu. Mój czwarty już Game Changer. Także powoli to się zbiera. Jest super na razie. Tu mamy jeszcze Czecha i Pepe. No mamy 4 saszetki jeszcze do otwarcia, ale już najważniejsze już jest. Jest Game Changer, mój czwarty już Game Changer i to jaki? Robert Lewandowski. Dla samej tej karty warto zbierać tą edycję. Musicie przyznać, że coś pięknego. Jedziemy dalej. Hogli, Pilar, no bazówki to... O, proszę. Bazówki to raczej już wszyscy znamy doskonale. Saka. O, proszę. Ta adrenalinka moja nieszczęsna, już chyba siódma. Tu sobie ją z boku postawię. O, proszę. Fans Favorite Bastian Schweinsteiger. To jest moja już niestety powtórka. Ale nie robię żadnych ekscesów, ponieważ już jestem bardzo zadowolony. A dlaczego, to chyba już wiecie. Karim Benzema na bazówce. No już jest super. Jak dla mnie najlepszy blisterek, jaki otwierałem. Z powodu tej karty, która mi się trafiła. Jest już super. Patricio. Dalej. Foren. Dalej. Kucka. Dalej. O proszę, Norwegia. To jest line-up, kawałek Norwegii. Fajnie. Dalej. Rising Star Paco Alcacer. To jest moja już powtórka. Powtórka niestety. I tu mamy jeszcze Immobile. No i dwie saszetki jeszcze do końca. Właściwie to nie musiałbym ich już otwierać, bo już jestem spełniony, jeżeli chodzi o ten blisterek. No ale trzeba dokończyć jakoś to. Pereira, dalej. Rooney. Bazówki oczywiście. O proszę, logo Grecji. Czekajcie, sprawdzę, czy je mam. No i mam je niestety. To jest moja już powtórka. No jeżeli chodzi o herby, no to herbów mam już chyba 18, także mi do końca 6 brakuje, między innymi Polski. O proszę. Tu mamy kawałek Rumunii. Tu mamy jeden zawodnik trzyma napis No to Racism. Także myślałem, że to jest jakaś dziwna karta, ale nie. No fajne też. Tego na pewno kawałka nie miałem. O proszę, fans favorite. No i niestety moja powtórka kolejna. David Alaba. No ale teraz już, jak już się ta edycja rozkręciła, no to powtórek będzie od liku. I mamy tu jeszcze Manolasa na bazóweczce. No i ostatnia saszetka.
Przepraszam was trochę, ale miałem dzisiaj trochę ciężki dzień, ale no już jestem naprawdę zadowolony z tej karty, która mi się trafiła. Mamy tu Pintiliego, dalej Casillas, fajna bazówka, Cezar, dalej Behrami, tu mamy Podolskiego, fajnie, że się załapał na bazówce. No i mamy tu, o proszę, Defensive Rock, ta świetna karta, Sergio Ramos w tym takim fajnym, jakby robił woleja, takim przewrocie. No ale to jest już moja powtórka. Defensive Rocków mam chyba 6, a wszystkich jest 9, także no ta karta pójdzie na wymianę. Tak by ten odcinek wyglądał. Fajna limitka Hazarda, no ale głównym bohaterem tego odcinka jest oczywiście nasza gwiazda, nasz najlepszy zawodnik Robert Lewandowski. Oczywiście na karcie Game Changer. No mogłyby być te karty Game Changer takie bardziej świecące, bo są takie trochę matowe. No ale musicie przyznać, że piękna karta. No i powiedzcie, czy ktoś nie chciałby mieć takiej karty w swojej kolekcji? Myślę, że takiej osoby by raczej nie było, bo karta naprawdę przepiękna i dla mnie to jest najlepsza karta w tej edycji, która mogłaby się trafić i fajnie, że ją sam uszczeliłem, a nie musiałem się z nikim wymieniać. No, to jeszcze został mi jeden blisterk z Benzemą, w następnym odcinku go otworzę, także pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.